Witamy ponownie. Kontrola zamówień publicznych. Za nami kolejny bardzo ciekawy panel tematyczny. Generalnie króciutko, uwaga, kontrola, czyli kontrowersje i emocje tak naprawdę.
Tak trzeba określić i moi drodzy, na pewno nam emocji nie zabraknie w tym podsumowaniu, ani też w następnym panelu, bo widzę, że w takie tematy już naprawdę myślę, że dyskusje będą owocne. Teraz kontrola w zamówieniach publicznych. Kolejny panel to będzie orzecznictwo Krajowej Izby Odwoławczej i jak widzę skład osobowy, to na pewno będą smaczki z praktyki, bo znamy i dobrze kojarzymy kolejnych gości, a obecnym naszym gościem jest wspomniany wcześniej, zapowiedziany, za co dziękujemy, przez Grzegorza Piotr Sperczyński.
Tymczasem witamy. <laughs> Tak?
Myślę, że przez Państwa również bardzo dobrze kojarzony. Piotrze, czy się słyszymy, czy mamy, czy wszystko jest w porządku natury technicznej?
Dzień dobry, witam Państwa. Słyszymy się i widzimy. Dziękuję za zaproszenie.
Panie Piotrze, Piotrze, proszę powiedz, jakie masz odczucia po wysłuchaniu ostatniego naszego panelu? Czy coś cię zaskoczyło? Czy dla ciebie to były oczywiste kwestie?
Po pierwsze, bardzo fajnych kilka tematów usłyszeliśmy. Dla mnie dość ciekawy i potwierdzającą to, co w sposób pośredni buduje się teraz w, w procedurach, czyli podpowiedzi zamawiającym, w jaki sposób będą prowadzone kontrole zamówień publicznych, w jakich kierunkach pójdą pewne weryfikacje procedur, z tym, że usłyszeliśmy, że to jest taka procedura na razie dość ogólna. Drugi taki temat dość ciekawy, który też mnie zainteresował z wypowiedzi, to bardzo dużo takich bardzo praktycznych podpowiedzi, jak uniknąć błędów w procedurach zamówień publicznych. To też wydaje mi się jest dość takie cenne źródło informacji i myślę, część z Państwa słuchając to powinna sobie odnotować z takim bardzo fajnym mechanizmem weryfikacji przygotowania czy prowadzenia swoich procedur już bezpośrednio u siebie. Ja do tego dodałbym jedno, że patrząc się już tak potocznie, nie zgodnie tam z przepisami na to, co się dzieje w systemie, te kontrole ja bym podzielił tak praktycznie na pewne bloki. Tutaj troszeczkę no mało czasu było pewno, żeby to wszystko rozstrzygnąć, ale kontroluje nas nie tylko powiedzmy Regionalna Izba Obrachunkowa czy urzędy do tego dostosowane, ale kontroluje nas także wykonawca, i tak zwana wewnętrzna, w cudzysłowie, kontrola, czyli pracownik, kierownik jednostki, jako też ten element weryfikujący to, co się dzieje w systemie zamówień publicznych. I myślę, te przykłady podane tutaj na panelu mogą bardzo mocno pomóc osobom zajmującym się zamówieniami, ale także i wykonawcom w, w takim sprawnym uczestniczeniu, a nawet kwestionowaniu pewnych sytuacji, które dzieją się w systemie. I tak jak tutaj powiedziałeś, bardzo ciekawy panel będzie dotyczący tych odwołań i pewnych już sytuacji, które są rozstrzygane w oparciu o nowy stan, nowy stan prawny.
Pamiętam, Piotrze, dyskusję z Maciejem Gnela, który brał udział w porannych panelach. Dyskusję odnośnie pewnego rodzaju też rewolucji, jeżeli chodzi o dokumentowanie przebiegu postępowania, czyli artykuł siedemdziesiąty ósmy w ustępie drugim, który mówi o tym, że w przypadku prowadzenia postępowania w oparciu o narzędzia i urządzenia komunikacji elektronicznej, zamawiający może powierzyć podmiotom zewnętrznym przechowanie tej dokumentacji pod warunkiem, że ma po prostu do nich dostęp, jakoby tu ustawa mówi wprost, elektronicznej kopii wszystkich informacji. Oczywiście czegoś takiego jak kopia elektroniczna nie ma, no bo czy wyślę do ciebie, Piotrze, na mail dany dokument i do Andrzeja jeszcze do wiadomości, to każdy z nas ma oczywiście oryginał, więc pewnego rodzaju tu rozumiem skrót, skrót myślowy, przy czym jeżeli zamawiający korzysta z rozwiązania komercyjnego, to to już jest takim standardem, że to archiwum jest dłuższe, krótsze, zgrywane, yy, udostępniane zamawiającemu bezpłatnie czy odpłatnie, różne praktyki są. Ale tak jak powiedziałeś, Piotrze, przed momentem, e, wiele cennych y, i praktycznych aspektów zostało poruszonych w tym bloku, y, który jest właśnie za nami. Proszę, powiedz mi, jak i naszym słuchaczom, e, wraz z Grzegorzem bardzo mocno w tematykę się zaangażowaliście archiwizacji. Tak pamiętam i ostatni kongres, i, i, i szkolenia wasze, i spotkania, i nawet nasze spotkanie na P I G u. Proszę, powiedz mi, gdybyś miał kilka rad albo sposobów takich prostych dla zamawiających, którzy korzystają z mini portalu, bo jednak to jest cały czas spora, spora ilość w kraju zamawiających względem kontroli, archiwizacji, dokumentowania przebiegu postępowania, no bo ePUAP, który pomaga przy komunikacji, wspomaga mini portal, swojego rodzaju archiwum nie jest. I tak czytając, zaznaczając pytania na czacie, które, które nasi słuchacze tutaj przekazują, no rzeczywiście widać, że to jest temat palący. Piotrze, gdybyś mógł kilka porad i wskazówek, jak sobie z tym poradzić. Wiadomo, że jeszcze nie mamy stanowiska, jeszcze kontrole na nowej ustawie się nie odbywają w elektronicznej formie komunikacji, przynajmniej tak usłyszeliśmy od pana prezesa w bloku tematycznym. Czy, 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 czy mógłbyś podzielić się swoimi spostrzeżeniami, odczuciami w tym temacie? Jak sobie z tym poradzić?
No, po pierwsze, pierwsza rzecz, i to ja bym nie rozdzielał mini portal i, i różne inne programy komercyjne, tylko raczej bym traktował wszystko w takiej formule pełnej. Mówimy o kontroli, tak, wewnętrznej, zewnętrznej, w różnych aspektach, to proponuję zwrócić uwagę na to, że żeby coś sprawdzić, to po roku, po dwóch, po trzech ten dokument ma być elektronicznie niewzruszalny. I w interesie, czy wręcz obowiązku zamawiającego jest w taki sposób przygotować sobie instrumenty, w taki sposób przygotować sobie całą infrastrukturę I T, żeby te pięć lat, i tutaj proponuję przyjmować minimum pięć lat, ten dokument elektroniczny sobie gdzieś funkcjonował. Ja już nie mówię o kazusach, które się pojawiają typu, jak ostatnio miałem namiar i telefon uczestnika. Panie Piotrze, podaliśmy numer telefonu i wykonawca nam es em esem zadał pytanie do specyfikacji. Co mamy z tym zrobić? No i nagle się okazało, że to jest dokument elektroniczny. No i powstał problem, jak to przechowywać. No te rzeczy u zamawiającego powinny być już co najmniej do od roku czasu przygotowane i opracowane. Tutaj no, no podpowiedziałem, ale tak jak tutaj żeśmy mówili, wydaje mi się, że po części myślę, że Urząd Zamówień Publicznych powinien też w jakiś tam sposób zacząć podpowiadać zamawiającemu w zakresie swojej infrastruktury I T, czyli mówimy o tym mini portalu i tak dalej, w jaki sposób to się będzie u zamawiającego miało odbywać. No wiem, że jest mało czasu, Urząd Zamówień miał na dostosowanie się do tych wszystkich wymagań. Tutaj na pewno w grę wchodzą jeszcze dodatkowe sytuacje, które dzieją się w różnych ministerstwach w zakresie tej branży I T, E Z D, przechowywanie dokumentów, ale marzy mi się z tego, co ostatnio usłyszałem, jesteśmy już w miarę z jakimś tam perspektywą, żeby jednak te elektroniczne zarządzanie dokumentacją w zamówieniach publicznych było w miarę ucywilizowane. No i powiem szczerze, marzy mi się bardzo mocno, ażeby to było w formule, czy to program komercyjny do zamówień publicznych, czy to program mini portalu urzędu, żeby jednolitej reguły przechowywanie tych dokumentów następowało w systemie zamówień publicznych. Bo przy kontroli kontrolujący będzie miał znowu straszne problemy w przypadku programu komercyjnego, inaczej, w inny sposób będzie musiał podejść do tematu, a w, w przypadku mini portalu część zamawiających ma E Z D, część tego, tego E Z D nie ma, ma czasami są inne programy komercyjne do przechowywania dokumentacji elektronicznej, co powoduje No, straszny dyskomfort. Ja powiem, kontrole wcześniej były prostsze, bo na papierze, teraz są dużo, dużo trudniejsze i ja się nie dziwię wypowiedzi pana prezesa Regionalnej Izby Obrachunkowej, to na pewno trzeba będzie troszeczkę czasu, żeby te standardy zostały wypracowane. No i trzeba dodać jeszcze jedną rzecz i to mi się wydaje bardzo fajna decyzja legislatora. Mamy komitet do spraw kontroli. Tutaj liczę, że, bo wiem, że tam czynnie on pracuje, dużo osób się zaangażowało w tę pracę, że ten, te prace komitetu do spraw kontroli wynikającej z ustawy prawo zamówień będą przynosiły jakieś efekty, tylko myślę, że trzeba będzie jeszcze chwilkę poczekać na, na efekty tych prac, które my dopiero, myślę, około po roku czasu dopiero poznamy.
Znaczy, rozumiem sytuację, przy czym ona w mojej ocenie jest po prostu, delikatnie rzecz ujmując, niekomfortowa. Dlatego rozdzieliłem, podzieliłem na dwie grupy rozwiązanie urzędowe i rozwiązania komercyjne, bo jednak je różni posiadanie bądź brak archiwum, które można nazwać archiwum. Stąd też moje pytanie, bo jednak największą część nadal stanowią zamawiający, którzy na mini portalu działają, bo ePUAP nie przechowa. To pytanie, czy płyty, czy dysk zewnętrzny twardy, czy, czy, czy może jakiś serwer zamówić, bo to znowu generuje następne koszty i pytanie, czy to będzie na pewno miało, wyczerpywało znamiona wszystkie, które powinno.
Koszty, tak.
Także pytanie moje, Piotrze, było w tę stronę zadane o złote porady, o, o, o radę, o sugestie, przez co rozumiem, przez co rozumiem, że zamawiający troszeczkę musi być czujny, przewidywać to, co za czas pewien, o, o co kontrola może zapytać i poprosić. Czyli przez to, Piotrze, przez twoją wypowiedź zrozumiałem, zrozumiałem ją w ten sposób, że róbmy wszystko, co jesteśmy w stanie, bo na dzień dzisiejszy nie ma standardów wypracowanych takich jednolitych, tak? Dobrze cię zrozumiałem?
No nie do końca, ze względu na to, że na pewno takim pewnym elementem, pewnym poziomem, który wydaje mi się jest tutaj dość istotny, to jednak krajowe ramy interoperacyjności i rozporządzenia. Są regulacje prawne, które normują pewne elementy związane z archiwizacją, przechowywaniem dokumentacji. Z tym, że ja bym to, trudno jest uogólnić to w jednym panelu, dlatego że w zamówieniach publicznych funkcjonują jednostki sektora finansów publicznych. One mają inne wymagania, inne obowiązki, między innymi ustawa o, w cudzysłowie, tej archiwizacji, Narodowym Zasobie Archiwalnym, a z drugiej strony masz, mamy do czynienia z jednostkami, podmiotami, spółkami, które wprost nie wchodzą w te regulacje o których tutaj mówimy, więc wrzucenie jakiegoś złotego środka na pewno jest trudne, uniwersalne. Na pewno będę proponował zamawiającemu, żeby dublował informacje czy dokumentację z prowadzonego postępowania. Na pewno fajnym rozwiązaniem jest skorzystanie z oprogramowania, które to zapewni, czyli te E Z D. No ostatnio teraz siedzimy z Grzegorzem nad jakimiś rozwiązaniami, które by można było zaproponować w tym zakresie. I powiem krótko, za dużo na razie jest czynników zmiennych, które by dawało złoty środek. Na pewno, tak jak powiedziałeś, płytki, na pewno jakieś dyski, na pewno jakieś dyski sieciowe, bo tak jak może też i słuchacze i słyszeli, no nie zawsze to jest dobrze, bo, bo, bo są też i awarie tych rozwiązań sieciowych, z których też z tego co się orientowałem i prezes i Urząd Zamówień Publicznych korzystał i też była taka wpadka ostatnimi czasy, więc to na pewno musi być dublowane co najmniej razy dwa, razy trzy. No ja ze swojej strony powiem, mam materiał, czy pracując w zamówieniach publicznych, mam to w trzech różnych miejscach cały swój materiał, no bo po prostu taką mamy sytuację, że musi być wszystko bezpieczne i, i w przypadku, gdy jedno, jedno źródło nam zniknie z różnych powodów, to drugie, trzecie zawsze będzie tym oryginałem, tak jak powiedziałeś, z możliwością wykorzystania.
Piotrze, ze względu na czas, który powolutku dobiega końca, myślę, że ten temat, mam pomysł i traktuj to proszę jako z Grzegorzem propozycję oficjalną. Możemy się pochylić na Akademii P Z P, na naszym projekcie, tych na tym cyklu spotkań poświęconych nowej ustawie, nad tą archiwizacją. Jak przyjmiecie zaproszenie, będę zobowiązany, bo myślę, że zamawiający bardzo ten materiał by docenili. Andrzeju,
Podsumowując króciutko, jeżeli chodzi o kwestię kontroli, proszę Państwa, zasady: prawo unijne, prawo krajowe i prawo kontrolującego.
myślę, że w tym momencie, Andrzeju, podsumowałeś w bardzo treściwy sposób, aczkolwiek wydaje mi się, że do dodania już w tym momencie z Piotrem będziemy mieli tyle, że podziękujemy Wam serdecznie za tą część panelu.
Zapraszamy na kolejny panel. Pozdrawiamy, dziękujemy.
Piotrze, dziękuję, że byłeś z nami.
Orzecznictwo Krajowej Izby Odwoławczej zapraszamy.
Przenosimy się do studia.